Zaczniemy od ciebie, Rafon. Powiedz, jak to jest zawalczyć jednak w federacji, na którą tak cisnąłeś, że nigdy nie zawalczysz?
Nie wiem, kiedy cisnąłem, ale jeśli mówisz o storce, to wypowiadałem się na temat cloutu.
No są szoty. Nie, o Prime również mówiłeś negatywnie, że nigdy nie zawalczysz, że to twój patologiczny wizerunek zepsuje ta federacja.
Nie przypominam sobie, ale no możesz się cieszyć, że możesz mnie zobaczyć. Zarobię trochę pieniędzy dla ciebie.
No dokładnie, trochę pieniędzy, to tak jesteś pusty w ryj, że przychodzisz do federacji.
Wymienisz sobie tego rozjebanego Mercedesa, kurwa, E-klasę, wymienisz sobie na coś lepszego.
Ty się tak prujesz na ten Prime. Co ci ten Prime zrobił?
Dobra, ty, zamknij pizdę, łysy.
Tak? Ja ci zamknę. Ale ja ci... Ty wiesz co? Kasjusz ci tylko obiecuje, a ja z ciebie żadnych pieniędzy nie mam.
Dobra.
Co się tak prujesz do Prime'u?
Słuchasz mnie?
A co, Fame jest lepszy? I Gola to nawet 10% tej charyzmy nie mają co Kasjusz. Czemu się tak nimi jaracie?
Dobra, zamknij pizdę, śmieciu,
Karmi cię ręka Prime'u, ale
Ja jakby nie
łysy, jebana kurwo.
ja to wszystko
potrzebuję.
Chuj ci
notuję, misiu, ja to wszystko
Dobra, Jacek.
w dupę.
notuję.
To notuj, kurwa.
Jak ktoś ma swojego rywala, Jacek.
Weź se notest, kurwa, stara, stara kurwo jebana.
Tak, brawo! Powiedziałeś, zobacz.
Jakieś monologi, kurwa, sam do siebie pierdolisz.
Słowa powiedziałem. Mnie interesuje tu inna postać.
Kurwa, łeb jak żółw, kurwa, pecie jebany.
Ten, który chodził plakaty po Gdańsku
Wszystkim kurwa robisz, jak ci wypadło z rąk.
Przygotowałeś. Pokaż, co tam przygotowałeś. Ne, kurwa, ja to sam wrzuciłem, bo ko chuja mi lata.
Mam gadać. Gdzie to wrzuciłeś? Dla mnie to jest Ale kurwa, po pierwsze,
Jak można być konfidentem
Kaczor.
bez koszulki i po drugie żadnej wagi nie robimy, żadnego no limit. Pierw wysłałeś mi groźbę, że masz ode mnie, od mamy dostać po 20 tysięcy złotych, jak nie idzie pozew do sądu i poszedł. Ty kurwa do Nikoli jechałeś 500 kilometrów, żeby TikToka zatańczyć, wakacyjny lot.
ze mną? Ej.
Powiedziałeś przy Ferrari, że się na mnie rozjebałeś, to chciał ci wyjebać, kurwa, są szoty na YouTube. Piszcie sobie Rafonix Nikita Magical, jak gadał, bo miał być live, ja w nie włączyłem sobie live'a, włączyli się 2 godziny później i ty taki wkurwiony, ty no ja ten, mam sprawę z Magicalem, on mi ten coś tam, coś tam, ale ja mu założyłem sprawę i tak dalej.
Ty sam...
Kurwa, Ferrari chciał cię zajebać. Po imieniu, kurwa, no proste.
Poszedłem, kurwa, z żulem jebanym do sądu, bo się, kurwa, pruje za dużo i dostałeś, kurwa, karę, proste. Chłopie, ty w Toruniu nie możesz, kurwa, chodzić bez kolegów.
Ty kurwa, wszędzie chodzę gdzie chcę.
Przecież ty, kurwa, do Żabki boisz się wyjść. Przecież ty boisz się wyjść do Żabki.
Ja chociaż nie udaję kim jestem, kurwa, konfituro jebana. Dla mnie jesteś tylko kondonem, jesteś rozjebus.
Śmieciu, boisz się wyjść do Żabki.
Kurwa, siadaj, ty.
Siadaj. Siadaj.
Rozjebusie pierdolony, kurwa.
Panią.
Tylko to potrafisz, kurwa.
Pani Gosiu, do
Pani nie przystoi.
Od tego...
mikrofonu.
Mojemu bratu groziłeś, że mu nogi połamiesz.
Pani Gosiu, do mikrofonu.
Pan jest kobietą.
14-latkowi, ty kondonie pierdolony.
Nie przystoi.
Dobra, zamknij pizdę.
Gocia.
Ty zamknij pizdę, frajerze.
Siadaj, siadaj.
Co, kozak jesteś? Chodź.
No śmiej się, śmiej.
Chłopów na kobietę.
Kaczor, doczytałeś tam?
Myślę, że jestem kobietą, bo już byś dawno
Gadałem z tobą, kurwo, stara, ale rozjebała się na psach i kurwo.
Dobra, zamknij ryj. Prułeś się, śmieciu. Chowaj ten mikrofon, bo cię rozjebie tam.
Nie, nie rzucaj, Kaczor.
Śmieciu. Siadaj, kurwo.
Tutaj brawa dla ochrony za refleks.
No to zobaczymy.